Dzień dobry. Witam Was serdecznie w mojej kawiarence językowo-kulturalnej. Dzisiaj chciałbym się zająć takimi zjawiskami jak nowe nazwy na rzeczy, które znamy od lat i rzeczy, które znaliśmy kiedyś i które wróciły do nas poprzez język obcy. Ten drugi przykład to przyszedł mi do głowy już no, jakiś czas temu, wiele lat temu mogę powiedzieć, bo y, kiedy istniał na ulicy Lipowej w Białymstoku y, lokal, który się, o ile dobrze pamiętam, nazywał American Bagel. American Bagel, moi drodzy, bajgiel. Tam serwowano właśnie bajgle, czyli pieczywo w formie obwarzanka, które się nie piecze od razu, tylko najpierw się e, e, lekko obgotowuje w słodkiej wodzie, a potem dopiero piecze. E, Jest to receptura znana od siedemnastego wieku z Polski. Oczywiście były, bajgle były w, popularne w kulturze żydowskiej, w polskiej kulturze żydowskiej i przed wojną były w Polsce powszechne. Tak samo jak chałka na przykład, prawda, hala. I teraz, moi drodzy, no właśnie, zniknęli Żydzi, zniknęły bajgle, ale też tak nie do końca. Pojawiają się i można je dostać w sklepach pod nazwą obwarzanek, podczas gdy obwarzanek no, jest to coś troszeczkę innego, ponieważ jest właśnie od razu pieczony. Natomiast właśnie pojawiają się bajgle, ale właśnie pod nazwą obwarzanek. Natomiast w tym, w tej, no nie tyle restauracji, no barze powiedzmy, którego już nie ma zresztą, notabene, serwowano właśnie te bajgle, czyli to, to co w sklepach się nazywa obwarzanek, no, z jakimiś tam smarowidłami, dodatkami, prawda? Ale już nie jako bajgle, tylko jako bagels, American bagels. No, moi drodzy, tak sobie wtedy ironicznie pomyślałem, dobrze, że nie przyszła do nas z Ameryki kielbasa, prawda? Bo w, w amerykańskim, angielskim istnieje słowo y, kielbasa, no, na określenie polskiej kiełbasy. Inne zjawisko, y, też dość ciekawe, to y, rzeczy znane, znane w naszej kulturze od co najmniej stu lat, co najmniej, Boże, stu pięćdziesięciu prawdopodobnie, od czasów zaborów rosyjskich, a mianowicie, moi drodzy, co to jest?
To po rosyjsku się nazywa giria. Jedna giria, liczba mnoga giri. Po polsku to był po prostu odważnik. Odważnik, ponieważ do czego służyły giri? Pierwotnie były to odważniki. Najpopularniejszym był odważnik pudowy, a więc taki w okolicach szesnastu kilogramów, nieco powyżej szesnastu kilo i wielokrotności tego, i służyło do ważenia zboża. Ale oczywiście wykorzystywali je również atleci, a jak wiemy w dziewiętnastym wieku i na początku dwudziestego, czy to zapaśnicy, czy siłacze nie występowali raczej w halach sportowych, ale po prostu w cyrkach. I tam popisywali się podnoszeniem odważników pudowych, dwupudowych albo i trzypudowych, prawda? To zależało od siły atlety. Także, moi drodzy, i teraz to pojawia się jako, od jakichś dziesięciu lat znamy to jako kettlebell albo krócej kettle. Ćwiczymy ketlami. Kettle, czyli co? Czajnik albo kocioł, ale raczej czajnik. A w polskiej kulturze mówiono na to po prostu odważnik, ćwiczenia z odważnikami. W latach siedemdziesiątych wydano książkę dla, czy na, raczej nawet jeszcze może nawet z sześćdziesiątych, nie pamiętam już dokładnie roku wydania, ale była taka popularna wśród młodzieży książka, kiedy byłem właśnie w szkole podstawowej, jak być sprawnym i zdrowym. I tam jest jeden rozdział poświęcony ćwiczeniom właśnie z odważnikami, z odważnikami. No a dzisiaj są to ketle. E, także jak widzimy, no, bardzo dziwne są losy słów, nie tylko rzeczy, przedmiotów i ludzi, ale również słów. Przedziwne. Pozdrawiam serdecznie.